Ale to buja, ale tu chodzi. Lecimy dalej, lecimy dalej, nie zatrzymujemy, nie zwalniamy tempa, po prostu trzynaście tysięcy trzysta złotych. Dalej się trzymamy na powierzchni, dalej jest profit od tego, co rozpoczynaliśmy tą taką serię nagrywkową od dziewięciu i pół tysiąca. Także na razie idzie ładnie, także sobie możecie obliczyć dziewięć i pół tysiąca na starcie, teraz trzynaście tysięcy trzysta. Systematycznie gdzieś tam się wspinamy, coś tam spadamy, wiecie, wiecie jak jest, nie? Ale pamiętajcie, ten odcinek jest dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. Jak i ta strona jest dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. Jeżeli nie masz tylu lat, proszę nie oglądaj tego dalej, a my przechodzimy do odcinka.
All hands on deck! We're sailing to PIRATESWAP! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on PIRATESWAP, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Dalej się trzymamy na powierzchni, dalej jest profit od tego, co rozpoczynaliśmy tą taką serię nagrywkową od dziewięciu i pół tysiąca. Także na razie idzie ładnie, także sobie możecie obliczyć dziewięć i pół tysiąca na starcie, teraz trzynaście tysięcy trzysta. Systematycznie gdzieś tam się wspinamy, coś tam spadamy, wiecie, wiecie jak jest, nie? Ale pamiętajcie, ten odcinek jest dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. Jak i ta strona jest dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. Jeżeli nie masz tylu lat, proszę nie oglądaj tego dalej, a my przechodzimy do odcinka. Tak jest, przechodzimy do odcinka, ja wam tylko przypomnę, dawno tego nie robiliśmy, nie, no zawsze to robimy, no kurde, co odcinek N, O, D, S, U, R, Y. Wpisujecie ten kod, dostajecie dwa przecinek dziesięć złotych na start oraz dziesięć procent do każdego doładowania. Przykładowo sobie możecie wpłacić tutaj sto złotych, to dostajecie plus dziesięć złotych i takie punkciki na start. Myślę, że miło. Zapłać. Bliczkiem można, kartą można, przelew online można, skiny można, krypto można, gift cardy, paysafe karty można też śmiało, nie ma problemu. I jakieś tam mm, inne, inne, inne sposoby płatności, które możecie sobie sprawdzić. Nie ma żadnego problemu, kod NodsuRy działa, bo, a jak wpłacicie z moim kodem, bierzecie udział w tych oto konkursach, możecie wygrać takie oto skinki zupełnie za darmo. To jest dodatkowe, za to nic nie płacicie. A balans, który dostaniecie na stronę, czyli przykładowo wpłacacie stówkę, dostajecie sto dziesięć złotych na, sta, na start. Po doładowaniu oczywiście sto złotych dostajecie sto dziesięć, bo jest ten bonus. Możecie sobie jakieś skrzynki pootwierać. Pyk, pyk, pyk. sześćdziesiąt trzy złote taki zestaw jest warty. Co nam tutaj dropnie? My sobie zaczniemy, sprawdzimy jeszcze po prostu te eventowe, bo dawno tu nie byłem. No, wyłożyłem sześćdziesiąt trzy złote, było, jest, jest pięćdziesiąt siedem, także jakby trochę na minus, ale wiecie jak jest, nie? Wiecie jak jest, wiecie jak jest. Czasem warto doinwestować, hehe.
Czasem warto doinwestować. Ja sobie lubię te skrzynki niekiedy pokręcić tak w takim speedzie, bo niekiedy się miło można zaskoczyć, jak wpadnie nagle jakieś pięć stówek, tak totalnie z dupy. Póki co to się nie dzieje i chyba sobie odpuścimy dzisiaj tę skrzyneczkę, bo jakby nie chcę sypnąć. Więc sobie szybko przepaliliśmy trochę, trochę kaski na trochę dopaminki, ale my lecimy dalej, my się nie zatrzymujemy, my tutaj będziemy próbowali swoich sił i słuchajcie, no te bitwy takie za dwie, za trzy dyszki to nas tak średnio interesują, nie? My tutaj celujemy wyżej, my tutaj mamy większe cele po prostu. sto dwadzieścia dwa złote na pierwszy rzut. Kilka skrzynek zboostowanych widzę. O, gość robiłem za trochę pieniędzy. Dobra, decydująca. Wygrałem? Wygrałem. Ale mam szczęście dzisiaj. No, nieznaczny profit, ale lepiej mieć, a nie mieć. Wiecie, o co chodzi. Dobra, sto pięćdziesiąt złotych bitwa na trzech, sześć skrzynek, wszystkie zboostowane. Te tutaj dwadzieścia, dwadzieścia sześć, trzydzieści, czterdzieści, tutaj jakieś dwie gówno. Czyli te są skrzynkami najważniejszymi tak naprawdę, te po środku. Na razie gówno dropi. I teraz, teraz, teraz musi coś się dać takiego, takiego chamskiego, mocnego. No, kurwa, daje chamskie mocne, to kosztowało sto pięćdziesiąt złotych, przypominam. Póki co, no, grubo jest. dziesięć złotych. On ma trzy. Nie oddało, jakby źle się polosowało. No, takie bitwy też się zdarzają. Ja z dwa odcinki temu, oj, to jest coś warte, dziewiętnaście. No nie wyszliśmy na prowadzenie, tak byśmy odzyskali chociaż trochę. Ale wiecie, ostatnio wyłożyłem na bitwę trzy stówy, a wyciągnąłem sześć tysięcy, nie? Także no, coś za coś, a my tutaj wchodzimy na grubaska, dziesięć skrzynek, ten gość tutaj dalej próbuje na tych procentówkach cztery procent, a tutaj kto wygra? Ej! Ej, hej, hej, tutaj na grubaska, dobrze, dobrze. Oj, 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 tu się już pojawiła ta kosa. Mhm. Drugi raz się pojawiła. Na razie jest zawrotne pięćdziesiąt groszy. Grubo wbiłem, tak w sumie mało przemyślanie. Nie zastanowiłem się nad tym, co ja robię. Na razie to wygląda tak, wiecie, tak pół na pół, nie? No, to, to coś tych punktów sobie zbieramy, niby tych żółtych takich, nie wiem, czy widzicie, nam wpadają, już mamy trochę tych punktów, tutaj czterysta znowu, spoko, spoko. Ale my tutaj przyszliśmy po kosę na czterech procentach, a tej kosy nie ma. A tysiąc złotych zainwestowane, a tej kosy nie ma. Jemu nawet nie przeleciała chyba, chyba że nie zwróciłem uwagi, a mi tutaj kusi, bzz, bzz, chociaż to by dropnęło, no, no złoty sześć na osiem, no, jest jak jest, nie? Ale warto próbować swoich sił. Ja jestem taki, że wolę sobie spróbować niekiedy niż żałować. Player, my go uskubaliśmy chyba ostatnio jakoś na pięćdziesiąt groszy mi się wydaje. <laughs> Na pięćdziesiąt, o pięćdziesiąt groszy, nie na pięćdziesiąt groszy. Na pięćdziesiąt groszy to by nie było go szkoda. <laughs> O kurde, ale dropnął, ale ej, ale mu dało teraz. Dobra, musimy go gonić. Musimy go srogo gonić. Kurwa, goń go. Dobra, te po stówce są, te po sto sześć, no ej, ciężko będzie go dogonić już. sto sześćdziesiąt znowu? sto sześćdziesiąt, dobrze, no gonimy, gonimy. sto pięćdziesiąt złotych przewagi ma ziut nad nami. To jest drogie, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, no dobra, zmniejszamy trochę jego przewagę, ale to jest dalej jego przewaga i mi się to nie podoba. I teraz dropi M-kę, która jest kurwa droga, bo kosztuje dwieście złotych ponad. Chyba wdupiliśmy to. Chyba to wdupiliśmy niestety. <coughs> Chyba to wdupiliśmy. Obdrapany Hyperbeastik, jeszcze mu podbiliśmy kasę. No dobra, dalej, sto siedemdziesiąt złotych, dwie skrzynki. Redline, bądź drogi. Trz. Tak jest. Trzy koła. Uff, ale na grubaska to już było, nie? Człowieku, jeden, trzy, siedem, jeden, siedem. Dzień dobry, witamy. Dobrze, dobrze. No to, to jest ten potencjał. To jest to, ja mam to coś po prostu dzisiaj. A ja to coś, kurde. Dobra, ja się nie boję. Ja wbiję do bitwy za dwa tysiące. Co, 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 co? Underdog. Przepięknie. Bullioners. Dawaj. O, o. Pięknie, chłopaki, drobicie. Pięknie, chłopaki, pięknie. Dropnijcie coś jeszcze. O. Trzy złote pięć, no kurwa mać. Ja chcę to wy... Nie, nie, to będzie drogi. Nie, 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 nie. Mogłem pięć koła wygrać. Jebana A W P. Pierdolona A W P. Kurde. Bodrosso, skamowo, ale zajebista jest ta A W P. Green Energy, bardzo ładna, ale no... <laughs> Dobra, to by było na tyle. Kurde, no. Ale dla takich emocji warto, warto w takie rzeczy wchodzić. Kurde, ostatnia skrzynka miała W P za tysiąc spada, no. Kod NodsuRy dwa przecinek dziesięć złotego na start i dziesięć procent do każdego doładowania. Pamiętajcie o tym, wbijajcie i korzystajcie. Siema, nara, cześć.